Myślałam, że moje dziecko jest po prostu trudne, a potem zobaczyłam nagranie. Gdy oddawałam synka do żłobka, byłam rozdarta, jak każda matka, ale musiałam wrócić do pracy. To był dobry żłobek, prywatny, kolorowy, a ona, pani Magda, uśmiechnięta, zadbana dwudziestoparolatka, uwielbiała dzieci. Z czasem zauważyłam, że mój synek robi się inny. Cichy, unikał dotyku, budził się z płaczem. Ale był mały, nie mówił, nie potrafił powiedzieć, co się stało. Psycholog mówiła, że to może być etap, że dzieci mają różne fazy, ale we mnie coś mówiło, że to nie jest faza. Zaczęłam pytać, dopytywać inne mamy. Jedna z nich, samotna matka, powiedziała mi szeptem: moja córka ma siniaki małe na ramieniu, boję się. Zgłosiłyśmy sprawę, nikt nie chciał wierzyć, aż jedna z mam ukryła w kurtce dziecka miniaturowy rejestrator dźwięku. To, co usłyszeliśmy, złamało mi serce. Krzyki, szarpanie, obraźliwe słowa, płacz dzieci. I cisza, kiedy ktoś dorosły wchodził do pomieszczenia. Pani Magda, uśmiechnięta, zadbana, okazała się potworem. Po śledztwie, świadkach i przesłuchaniach została skazana na 9 lat więzienia. Ale co z moim synkiem? Wciąż budzi się z krzykiem, nie ufa obcym, trzyma mnie za rękę tak mocno, no jakby wiedział, że świat nie zawsze jest bezpieczny. A ja? Ja już nigdy nie zaufam nikomu, kto mówi, że kocha dzieci, zanim tego nie zobaczę na własne oczy.